Go. Dobra, tak więc witam was, widzów, w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jest ze mną to Staka Czesiu, przywitaj się.
Siema.
No i dzisiaj tak, ja wiem, że miał być paradokument, pisałem wam tam parę razy do społeczności, że tak, skomentowałem, ale dźwięk się nie nagrał, nie wiem. E, Teraz będę próbował na dwa komputery, raz z Windowsa, tam już sobie zainstalowałem O B S-a i po prostu będę to obchodził z tymi starymi najwyżej słuchawkami i tyle. I jeśli o to chodzi dotycząc tego filmu, no to tak, losowy kilof, no to po prostu dajemy to daj ready. E, losowy, e, losowy kilof to po prostu o to chodzi, że kolor kilofa przykładowo będzie, nie wiem, jakby to powiedzieć, przepraszam was za to, widzu.
Już daję ready.
E, Kolor kilofa to taki będzie kolor, bo nie wiem, przykładowo mi się wyrosuje kolor kilofa szary, ale my tutaj liczymy tekstury, a nie sam kilof. Bo to teraz działa strasznie dziadowsko, no ale jakoś sobie trzeba radzić, tak więc co, widzu, my się już raczej będziemy widzieć po przerwie. Dobra, widzu, jest mały problem, bo kolega ma złoty kilof, a ja mam czerwony, a ja to uznaję no taki bliźniaczy, tak przybliżony do żółtego. Więc no nie jest najlepiej, nie jest najlepsza ta sytuacja. Wiadomo, leczenie i tak dalej, niby możemy mieć jakieś shockwave'y do odpychania czy coś takiego też, no ale sam fakt tego to nam jakoś nie daje motywacji, tak więc raczej teraz się widzimy znowu po cięciu, dopóki aż się coś nie będzie dziać.
Można.
Widzę, ogólnie też jest też taki mały game changer, bo ogarnęliśmy sobie, że to z tej wymiany coś może być dobrego, prawda, Krzysiu?
Oczywiście.
Tak więc co, testujemy i teraz widzę, co wypadnie. Módlcie się ze mną. Wstrzymajcie i co nam wypadnie. Jest! Jest coś, jest coś. Czekaj, co to jest? Jest holo, dobra, jest dobrze. Dobrze, tak więc teraz widzu lecimy dla tosta i widzimy się jak zawsze po cięciu. Wiem, że to zawsze mówię, no ale to jest już taki no nasz klasyczek, że tak to powiem. Tak więc standardowo. Jadę ci.
Jezu, M K, M K. Albo pistolet, coś, cokolwiek.
Ale ty, ale ty weź, bo ty tutaj masz tego skrzata.
No wiem.
I... Aveno, dorime, osia, d, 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 d. Ameno. I... Jest coś legendarnego.
O.
Dobra, jest.
Jest.
Dobra.
Nawał.
Dobra, dawaj, dojeżdżamy tamtych w dupie. Jak nie wyjdzie, to trudno. Widzę, ogólnie też mamy też taką bardzo fajną kartę. Jeśli chcecie, to po prostu macie przykładowo jakiegoś glutka. My na przykład mieliśmy takiego wodnego, podchodzicie do takiego krzaka i on wam daje taką kartę. I ona prowadzi do sejfu, który jest mianowicie tutaj. Nie wiem, czy ktokolwiek z was o tym wiedział, pewnie tam macie po dwanaście lat, więc nawet nie widzieliście o czymś takim jak matematyka i o glutkach.
Ej, nie wrzucaj tego na film.
A dlaczego nie?
No żartuję.
Widzicie, widzu, on was broni, ale ja was nie będę bronił. Ja wiem, że wy mnie i tak kochacie. Tak więc co, widzu? Ja dalej już tutaj nie muszę wam tutaj mówić, jedynie choć lutujemy skrzynki. Co ci tam dropnęło? Dwie katany.
D- dostałem dwie katany.
Uuu. A ja dostałem pompę.
A ja mogę dostać coś użytecznego?
I co dostałeś?
Nie. Dzięki, a masek mogę używać?
E, możesz, możesz, jak nie biją, to tak. Jak nie biją, to jak najbardziej.
Nie biją. W sensie tej maski i pustki.
Ja wiem, ja wiem, nie biją, nie, nie biją takie. Ważne, żeby coś nie biło, tak więc co, widzu, my już mamy w miarę ogarnięty lut i się widzimy po cięciu. Teraz się możesz wykazać. Detonuj o takiego chłopa. Jest dwójka, możesz się wykazać w końcu.
Leży jeden? Leżę ja?
Gdzie on jest? Jest trzydzieści, sto czterdzieści. Kurde, bo ja sam już nawet nie wiem, co się dzieje. Żebym może trochę więcej też grał.
Chłop do bańki wchodzi. Dobija, dobija, dobija. Chyba. A jednak nie. Fake info.
Gdzie on jest? On jest tutaj w domku? Gdzie on jest? Bo ja nie wiem, bo gdzieś tutaj ktoś strzela niby z pleców, ale to chyba nie on. Czekaj, bo to ten mi się dobija do boksa? Tak, to ten mi się dobija do boksa. Boże, on ma katanę. Co to?
A, no to G G.
Co to za shit jest? Nie no, on się z tego chce naprawdę dobijać, czy co? To on naprawdę chce się z tego dobijać. A ja mam niestety Arturozę małą. W sumie nie taką małą, ale powiedzmy. Ej, bo ja nie wiem, bo ja mu tylko raz hitnąłem z pompy za sto i on teraz spieprza. That's.
Dobra, zginąłem później niż ten drugi. U mnie masz P M A złotego.
Dobra. Nie no git, to najwyżej ci tam jego wezmę. Czekaj, gdzie jest reboot? Dobra, tam jest. Wpierdzielam się po prostu na sam środek i tyle. Albo może i nie tutaj. Eee, reboot, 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 tutaj cię rebootuję i ciul. Tutaj cię najwyżej tam będę rebootował.
Ogólnie to tak, widzu, żeby nadać tutaj trochę no więcej tej
Tam się czy nie, się
Nie.
sentencji,
to wiadomo.
W sensie on zginął po tym.
no bo przyznaję, bardzo tutaj mało gadałem, wiem, że teraz tutaj ja gadam z Czesiem, ale ogólnie tutaj coś trzeba dopowiedzieć.
Pode mną.
Byłem w szoku, tak szczerze, ja w ogóle zapomniałem już, że ja mówię dokładnie do was i się bardziej trochę skupiłem na grze z Czesiem.
W ogóle fun fact, używasz dosłownie tych samych rzeczy, które ja, których ja używam w każdej gierce, jak tylko mogę.
Serio?
Pewnie to jest wszystko dlatego, że no lekko mówiąc byłem, kiedy tutaj wróciłem, zdenerwowany na siebie, bo się bardzo mocno zbóźniłem na te nagrywki, za co was przepraszam, bo pewnie wy ten film też przez to widzicie później.
Chyba to zostawisz. Dobra.
No ale co też zrobi życie.
I amunicję, jak będziesz prosił, będę miał trzy
Ale co, przepraszam was z góry za to, mam nadzieję, że mi wybaczycie ten żart z tą matematyką i dwanaście lat, jeśli kogoś to obraziło, może to jest chamsko, agresywny żart. Tak jakby, come on, wyjdź z tego kanału.
Dziękuję, widziałem.
O, już strzela, już strzela!
Tyle. Tak naprawdę co ja ci mogę powiedzieć więcej, widzu?
No to spoko, to ty jeszcze nie widziałeś.
Wy wiecie, na czym polega mój humor, dlaczego ja go za takiego
Powiem tylko... Ojeno! <laughs>
Co?
stosuję i tyle. Tak więc co, ja już was do dalszego zapraszam oglądania.
No zobacz, jest to fajna, taka jest eksplodująca taka snajpera. No wiem. Czekaj, nie, bo ja tam ten fragment...
Chodź tu, chodź tu w fejurze.
Bo ja ten fragment i tamten to ja w sumie powinienem wrzucać do walki. Dobra, to tamto wrzucę.
A! Ała, ała!
sto czterdzieści, full box. Dead.
Wow.
Czekaj, lecimy. Tutaj jest ten typ. Bracie, o Jezus Maria, przepraszam widzów.
Jeden biało tutaj. Tutaj biało, tu biało, tu biało.
A bo ty tam masz kolejnego?
Tak, tu.
Kurde, bo tamten ma kataniarza. Dobra, full box.
Ale on ma biało.
O kurde, co to jest za szprotka? Ty weź, bo to gryzie.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś? Konsa?
No konsa, człowieku! Ty jest młoda...
Chłop się w minisami wyleczył, a ja nie wiem, gdzie on jest.
No ja nie wiem, on jest dosłownie pode mną.
Ajajajajaj, mi wyskoczył!
O Jezus Maria.
Się wystraszyłem.
No wiem, <laughs> właśnie słychać. Widzu, jest, ma, są małe tarapaty, bo ja tego typa nawet ja nie mogę trafić, bo on ma tą zasraną katanę. I z niej będzie tylko spamił. Minus czterdzieści dostał. Boże, jak ja nienawidzę takich ludzi, którzy tylko z tego gówna grają.
Bez kitu. Mnie w poprzedniej rundzie na rękę gdzie zabił. Chłop z kataną, wywaliłem mu pompę za sto dwadzieścia tą fioletową oni pod dubeltówką, co nie?
No.
Walnąłem mu jeszcze trochę z tego, z P M A, a potem mnie wylało i nie mogłem go ani razu trafić, on mnie zabił. Przez bańkę w ogóle, więc nice.
To są jak na moje chyba najgorsi ludzie, po prostu.
Mhm.
Naprawdę oni nic innego nie używają, tylko tego. O kurde, no i leci kolejny szprot. Czekaj, bo on wziął kartę. Kurde, ja nie umiem chodzić przez te barierki.
Nie, on wzi-, on wymienił katanę.
Czekaj. Chodź tutaj, ty szproto. Nie wyjdziesz. A jednak wyjdziesz. Wracaj. Dobra, dec.
Nice.
Ej, on miał mitykę, to poczekaj, wezmę dla ciebie.
Dziękuję. A mogę używać?
Możesz, możesz, bo wszystko co jest legendarne i złote, to już tak też trochę naginamy. Dobrze, widzą, no. Czekaj, bo ja mam aptekę, po ile to strefa? A, po dwa to dobra, to jednak nie. Czekaj, gdzie jest reboot van? Tutaj bym cię musiał rebootować. Leć od razu na budynek.
Lecę na... Iii, mamo, to bije!
<laughs> Mamo, to mi...
Iii. Mamo, to mnie bije.
Chodź tutaj.
Dobra, tu se wezmę tak, tu se wezmę mini, tu se wezmę to, to.
Aura, otwórz się.
Może być.
trzydzieści osiem. Bo to tutaj to jest, a ta strefa bije po pięć, synek! Synek, bo mamy problem.
Jadą na mnie ogólnie chyba. O kurde.
Synek, ja sam tam ledwie żyję.
Chodź, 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 chodź. Ja mam potki i apteczki.
Dobra, to chodź, idziemy. Czekaj, nie, bo tutaj jest strefa! A, dawaj, rzucaj tą aptekę. Rzucaj.
Dziękować.
To jest jeszcze samuraj.
Dobra, ej, a tamten się tam jeszcze nie udusił w tej strefie? Jak on tam przeżył?
Właśnie nie wiem, chyba, chyba się gazuje albo próbuję apteczką wycisnąć yy, broń.
Czekaj, trzymaj, bo ja ci to obiecałem i trzymaj.
O, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Masz tam trochę? Dobra, o dobra, to daj chociaż jedną. Chociaż tyle dobrego. Dobra, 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 podziękowałeś. Ważne, że ty chociaż tutaj jesteś na tych nagrywkach, bo widzę, ja do swojej ja pisałem do pięciu osób, plus jeszcze do dwóch youtuberów, żaden nie chciał nagrać. <laughs> Tyle powiem.
No widzisz.
No a za to tościk się znalazł.
Chcecie się na wyspę lecieć? Tam ludzie są.
No oczywiście, że tak. No a ty myślisz, że po co my tutaj lecimy?
Tak? O, Juice WRLD!
My tutaj nie gramy pod wygraną.
O, katana! Jak ja to uwielbiam! O cię, panie!
O Boże. Dobra, gram w dwa na jeden, tyle mogę powiedzieć. Najwidoczniej.
Ile to bije!
Kurde, bo ten kataniarz to on tylko naprawdę jest takim urodzonym kataniarzem.
Ej, bo tu jest ta maska mityczna.
Ja właśnie wiem, tylko że ten typ to jest taki...
Już ją wziąłem, tylko nie wiem, czy się nie uduszę. Nie udusiłem się.
To jest taki po prostu kataniarz teraz jest na mnie, taki kataniarzowy.
Leży jeden.
Dobra, nice, bo teraz tylko nam został ten kataniarz, a ja już nie mam maców. Idę tam od strefy. Używam... A, ty użyłem maski, teraz tutaj jestem. Ty chodź. Chodź, chodź. To ścik... Nie, bo tutaj jest typ. Tutaj jest typ na drzewie.
Ja wiem, że on tam jest.
Tutaj jest typ, chodzi na niewidce.
Na drzewie?
Nie na niewidce, jest pod tobą.
Aha.
Dawaj. Kurde.
Kurde. No, mityczna, mityczny tajfun, co nie?
Do... Dosłownie. Dobra, widzu.
Dobra, lobby resetujemy kill off i take dwa.
Dobra, niech będzie. Do trzech razy sztuka uznajemy. Tam zobaczę. Niebieski, dobra, jest git. Jest git.
Zazdro.
Jest git po prostu. I teraz pewnie wszystko będzie Epic Legendary, Epic Legendary, Epic Legendary.
No, tak, ja ci mówię, tak będzie.
Dosłownie wszystko oprócz tego, a w poprzedniej grze wszystko było szare. Wszystko.
Albo fioletowe.
No dosłownie. Czekaj, bo ktoś tutaj leci? Tak, ktoś tutaj leci, jakieś duo. Nie wiem, czy my szybko nie dostaniemy expose'a. Ale masz tam szarą broń, to bierz.
Mam, mam, mam już.
Potki, to...
Leży jeden?
E, wszystko jest tutaj do swojej szare w tym budynku. Wszystko. Prawie jak moje życie. Dupa. Dobra, trzymam wykubro.
U mnie nawet nie prawie. Jedno duo leży.
Nice. Tutaj masz dosłownie wszystko szare. To jest tak szare jak moje życie. Wszystko bierz.
No, no i zajebiście.
Czekaj, tutaj jest beka. Jest! Dobra, jest coś chociaż, ale jest ten P M.
Beczka śmiechu.
Beczka śmiechu, tak jak mówisz, kolego. Beczka śmiechu, nie inaczej. Trzymaj na potem. Mu dałem pięćdziesiąt jeden, więc widzisz, jak się teraz poprawiłem.
Comeback.
Comeback, zgadza się. Ej, co tutaj jest? Ty chodź, bo tutaj jest randeczka. Jakoś zobacz, widzu. Tylko mnie tutaj jeszcze brakuje. No jeszcze tylko mnie tutaj brakuje po środku. Chwila, aż wsiądę. O ty.
Nie wierzę w miłość.
Ja bym tutaj bym coś powiedział, ale to już dobra. Ta ta ta.
Najlepszy jest drzewny.
O kurde. Ej, dosłownie. A, a czekaj, a skąd wiesz, że jest drzewny najlepszy?
Bo się znam!
<laughs> Brat już po prostu jest koneserem, on testował każdy smak.
Każdy smak, rodzaj, rasę, pochodzenie.
Dokładnie, on już tutaj jest koneserem, widzu. My tutaj teraz rozmawiamy z ekspertem. Tyle tylko mogę powiedzieć.
O, dziękować, dziękować.
Tak więc co, widzu, już teraz pewnie się widzimy po cięciu, jak coś się będzie dziać. Ty no kurde, o kurde.
To jest yy, ten, to jest Tygrys chyba z...
Z Rocket League'a?
Ta.
No to ja nie wiem, bo ja teraz nie gram. Kiedyś tam grałem, bo tam były wyzwania, ale nie wiem teraz. O kurde, bo się tutaj dwie osoby kutabadziły w krzaku na casualu. That's? Kolejny tutaj jest w krzaku.
Nice.
Tutaj nie wiem, on się nie ruszał po prostu. Ale to naprawdę... Ty co jest? Ty chodź tutaj.
Co tam? O Jezus Maria. Czy chłop miał cały złoty ekwipunek?
Pokaż mnie to. Widzu, ty mi powiedz, jak do tego doszło.
Jak do tego doszło, nie, albo nie, bo copyright strike.
Nie, to nie ma na szczęście copyrightów, tak samo jak muzyka z Sansa, więc luz.
Tu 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 tu
Widzu, i ty mi powiedz, i oni mieli prawie... O kurde, jest kolejny. Wyszedł dzik z lasu. Ej, co ty tam... O, co jest? Od kiedy ten railgun jest aż taki potężny? Ja se stoję...
On jest do dupy.
Ja se stoję, nawalam do typa, ja se myślę, a dobra, bo to bot to mi nic nie zrobi. Ej, bo to go gryzło mnie. To dziabnęło mnie tak. Od kiedy te railguny są aż takie mocne? Ja bierz shockwave'a, bo tutaj jest dwójka. Bierz shockwave'a i spadaj. Nie, bo tutaj kolejny cię dojeżdża, jeszcze są żółte schody. Bierz tego shockwave'a i spierdzielaj.
Ajajaj, czemu ja się przenikam?
Ja- Bo tutaj są żółte schody, bo ja tam byłem. Nie wiem, czy ty dasz tak radę. Nie wiem.
Cii.
Dobra i...
Ja pierdolę, bohaterka.
Dobra, widzę dupa, przez moją głupotę to przegraliśmy, mógłbym się po prostu ruszać.
Nie no, przez moją głupotę, bo cię chciałem zrezować.
Dobra, tak więc co? Chyba na tym po prostu już skończymy, mi się tak wydaje. Ja też cię tam dłużej też tam nie chcę ciągać, bo pewnie też masz tam inne rzeczy na głowie.
Jakby- Aktualnie to ja czekam na pewną osobę po prostu.
Aha, no to dobra, to widzę. Jeszcze jedna runda, jeszcze jedna, tak profilaktycznie.
Another one.
Jeszcze jedna, here we go again. Tak więc co widzu, widzimy się po cięciu.
<laughs> Tak więc niestety widzę szczęście w nieszczęściu, kolega ma zielony, a ja mam złoty i wszystko tutaj jest nie na ten kolor. Pozdrawiam.
Pozdro sześćset.
Dokładnie, tak jak kolega powiedział. I tyle. Tak więc co, jeszcze chciałbym, może bym tutaj bym dodać. Możecie też mi w sumie podsyłać jakiś paradokument, czy ty zawsze musisz być Polakiem i rozwalać całą stację?
Tak.
No sobie dobra, co ja się pytam. Chłop nawet to robił pewnie w prawdziwym życiu. Bo to jest w sumie nawet każdego marzenie. Przynajmniej kiedyś było.
Ale co? Słyszałeś, co się stało w sierocińcu w Ośmie- Oświęcimiu?
E, może nie mówmy tutaj o takich rzeczach? <laughs>
<laughs>
O, no. I common jest.
Dzięki. O kurde.
Synek, spokojnie, nie taka fura. O kurde. Panie, to jest mojito. Mojito.
Jeden biało.
No kurde, a ja mam Arturo i ta pompa ma jeden ammo, co ciekawe. Tak więc ten, no. Full box? Chyba? I guess? Tak, dostałeś? A nie, bo ty masz kolegę! Ty masz przyjaciela! Dobra, bo wy się trzymacie za rączkę, dobra, to jednak nieważne. Przepraszamy widzu, poszło jak poszło, wyszło jak wyszło. Tak więc co, ja dziękuję temu Czesiowi, jako Tostowi za wystąpienie. Dziękuję jeszcze raz, że jako jeden zgodził się tutaj przyjść, oprócz dwóch youtuberów, już tutaj nie będę mówił nazwy, ale no po prostu. Tak więc co, no płacić nieszczęście nie trzeba, przez to zwykle też tak utrzymuję mojego montażystę.
Płacić nie trzeba.
Tak, on też nie dostawał trzech miesięcy jedzenia. Spokojnie, dzisiaj mu może dam, a, ale jak zmontuję dopiero. Tak więc co widzu, my się już będziemy żegnać. Ja dziękuję jeszcze raz wszystkim za dokończenie tego filmu, bądź obejrzenie i jeszcze raz Tostowi. I co? Do następnych, cześć!